Dobry wieczór. Najważniejsze w futbolu są punkty. Dzisiaj ich nie mamy i, i bardzo nas to boli. Natomiast po grze i po tym, co widzieliśmy, gratuluję drużynie postawy do końca, ponieważ zasłużyliśmy bardzo mocno na, na przynajmniej jedną bramkę i pomimo, że nie zdobyliśmy żadnej, nie stworzyliśmy mniej sytuacji niż Termalica. Ostatnie dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut to był, to był naprawdę bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Mnóstwo, mnóstwo ataków, wyśmienita sytuacja Olafa. Dawno nie stworzyliśmy tylu sytuacji w meczu. Dawno tak nie dominowaliśmy jak w tej drugiej połowie, kiedy straciliśmy tą bramkę, drużyna się obudziła i uwierzyła w siebie. Natomiast czy mieć pretensje za tą pierwszą połowę i kawałek drugiej, gdzie za podwójną gardą żeśmy czekali na przeciwnika, nie wiem. Trochę też mieliśmy taki plan, by, by spokojnie, spokojnie poczekać. Jak się okazało, duży potencjał drzemie w naszej drużynie i są duże pozytywy.
Witam wszystkich. Przede wszystkim cieszymy się z trzech punktów. Wydaje mi się, że stworzyliśmy dobre widowisko dla, dla kibiców. Na pewno próbujemy też nowego wariantu naszej gry. Dużo, du-, dużo troszeczkę zmian jest pod względem taktyki i, i, i naszej aktywności w ataku, jak i w, w obronie. No, jestem zadowolony z, z tego spotkania. Do, można powiedzieć, do siedemdziesiątej piątej minuty było to i wyglądało to bardzo dobrze. Mogliśmy strzelić, podwyższyć wynik na, na, na dwa zero. Skuteczność na pewno szwankowała tutaj i, i, i tutaj musimy to mocno przeanalizować. I doprowadziliśmy do, do troszkę niepotrzebnej nerwowej końcówki. Troszkę żeśmy zepchnęli się za, za głęboko do, do, do defensywy, ale też chwała zespołowi za to, że, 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 że doprowadziliśmy to, do, że zero z tyłu i, i, i mądra gra w końcówce. Widać było też doświadczenie yy, zawodników. Dobry początek, trzy punkty. Yy, przeanalizujemy spotkanie później i przygotowujemy się do następnego.